Okej.
A, bo kamerka się w plecaku włącza, okej.
Okej, yo, yo. Nie lubię stać kutasa, chyba że... No kurwa!
Ale jaki papier?
Ale jakim, skąd? Gdzie go znalazłeś?
Daj na chwilę.
W pokoju znalazłem, był.
Daj, nie, nie, daj na chwilę. Po pierwsze nie ty znalazłeś, daj. Opowiedz, Karol, trzymaj.
Słuchajcie, tutaj jest mój ziomek Najcior.
Za każdego farmazonu masz liścia.
O!
Ale się spociłem, już jebie w pok... O! Kurwa, pojebało cię! Kurwa, ale mnie wystraszył, od razu miałem go przy ryjcu. Ale już jebie w pokoju, spociłem się, obstrałem się już.
To jest tak,
Ja pierdolę, co ja odjebałem? Co ja odjebałem?
Dzień dobry!
Cześć. Gdzie jedziecie? Do domu, okej.
A dziewczyny...
Kurier dzwoni. Czekajcie, bo kurier.
Halo?
Z tej strony kurier G L S, mamy pana paczkę.
Yy...
Kolega kuriera ma, kur kuriera ma.
To bardzo bym poprosił tak jak zawsze tam zostawić.
Trzeba obrócić.
Jak do góry nogami?
No do góry nogami. Pojebało cię.
No wypadło mi przez przypadek. Kurwa, Chciałem to zrobić.
Kurwa. Ty byłeś kiedyś na robocie jakiejś kurwa.
Byłem, ale nie, ale wyobraź sobie, że nie montowaliśmy drzwi, tylko je wypierdalaliśmy.
Uuu, pan gangster.
O kurwa.
Okej.
Będzie szacunek?
Okej. Będziesz...
Nawet Sony jest sponsorem, zacznij. Kurwa, kamerę wysyłają, kurwa.
Grupa Cygan. <laughs> Jeżdżę dla grupy Cygan. Grupa Cygan.
Team
Poczekaj, bo muszę kurwa lokowanie Betclica zrobić, jak już jest sponsorem.
Oj chuj, dobra.
Kurwa, z tego, z tego Twitcha, kurwa.
Czekaj, Nie gadaj, że, uwierzy, że uwierzyłeś widzowi. Uwierzyłeś widzowi, a nie mi, kurwa, gdzie hotel mamy.
To może to nie.
Ta barierka po co jest, jak myślicie?
Wódki pić?
<laughs> Już wychodzimy. Już wychodzimy. No tak.
Po co tam weszliście? Mówiłem, nie wchodź tam.
Nie zwróciliśmy w ogóle na nią uwagę.
A zapicie na terenie dworca? O. Dobra, wyjazd.
Chodź tu, kurwa.
Mówiłem, nie wchodź tam, widzisz.
Tazy, chodź.
Jaka jest stolica Węgier? Gadaj.
Nie, nie odpowiadaj. Ja wiem.
No to ja też wiem. Ja te, to ja też wiem.
No to powiedz.
No to powiedz.
Ale do ciebie było.
Budapeszt!
Ty.
No jebany, co pisze ten Edi.
Nie ci. Dawaj, dawaj, dawaj Eddie, kurwa, na tego.
Aha. Zajebiście, kurwa.
Ej, akcja, akcja! Co jest, co jest?
Ale napierdala!
A mamy nagrywać czy nie?
Nagrywaj, nagrywaj! Biją typa!
Ej, wyjebali go! A za, za czego wyjebali, bo nie widziałem. Patrzyłem się na czat. Za co go wyjebali?
Nie, liście mu napierdala.
No ale widziałem, Wzięli go kurwa pod ten, pod y, konzum i go wyjebali stąd.
fajne, fajne.
Suko jebana. I za to dostaniesz kurwa kolejnego.
Co?
Za to dostaniesz kolejnego.
Nie, to jesteśmy kwita czy nie? Jesteśmy kwita czy nie? Jesteśmy kwita?
Jak mówią o, rozumiesz to?
Okej.
Stoję kurwo na swoim.
Okej, okej. I za to szacunek.
Ja już umyłem.
Ej, ej, sorry. Wszyscy moi widzowie.
Weź, nie, nie ruszaj plecaka, bo już wyjebie streama zaraz tutaj.
Wszyscy moi widzowie Franka, przepraszam was, wyłączyłem streama, nie działa, nie wiem o co chodzi.
Coś tam mówi, ja mówię...
Kurwa. Sorry, przepraszam, sorry, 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 sorry.
Dobra, już!
A ty kurwa co robisz? Siedzi kurwa, nawet nie nagrywa.
Kazałeś mu nagrywać, kurwa.
Ale nawet nie nagrywa kurwa.
Ale kurwa, czemu jesteś taki, że się przypierdalasz do, do naszego pazia jebanego? Czemu się do pazia przypierdalasz?
Pozdrawiam tego sponsora! Pozdrawiam tego sponsora, tego tutaj, zaraz mu robię lokowanie. Kurwa, jak gorąco.